No! Dzisiaj wielki dzień.
Zatrzesz do miejsca docelowego.
Już za trzysta metrów będziemy u Adama w W R K Brakes i zakładamy w końcu nowe heble. I to rychło w czas, jak mawia klasyk, bo zobaczcie, co tutaj wyświetla. Można jechać dalej, okładziny hamulcowe, okładziny hamulcowe przód. Już za chwilę zaczną, e, zacznie metal, szczęki hamulcowe <laughs> zaczną rysować tarcze, bo już są tak cieniutkie. Naprawdę tam włosek został. Jedziemy tutaj z siwym, pięćdziesiąt kilometrów przejechaliśmy dwa razy, tylko wcisnąłem pedał hamulca, żebyśmy ich już całkowicie nie dorżnęli. Hamowaliśmy silnikiem. A za dwieście metrów już robimy!
Jesteś na miejscu.
Zobaczymy zaraz, co tu przygotował dla nas Adam, którego nie ma. Poszedł sobie. Powiedział, żebyśmy wjechali, zdemontuję, a on w tym czasie przyjedzie. O kurde! Ale to jest kawał tarczy, ja pitole. Zobaczcie, chłodzenie po środeczku, ładne. E B C, hamulce. Widzę, że od razu wziął również na tył Adam. I bardzo dobrze. I to są chyba yellow, tak, czyli będziemy mieli żółte. Czyli te średnie, one nie są takimi typowo torowymi, ale też dzięki temu w takim codziennym, codziennym użytkowaniu mniej pylą i nie powinny piszczeć. Więc jak zwykle złoty środek. Zagadka Dropsa i to jest największa niewiadoma. Czy nowy zacisk wejdzie tak idealnie w felgę jak ten stary? Zobaczcie, tutaj kartka papieru ledwo wchodzi. To jest grubość dwóch włosów dosłownie, odległość pomiędzy ramieniem felgi a zaciskiem. I ciekawe, jak będzie przy nowych. W razie czego się podetnie felgę, wyszlifuje od środka. Tu mieliśmy średnicę trzysta sześćdziesiąt milimetrów, trzydzieści osiem centymetrów, czyli średnica zwiększyła się o dwa centymetry. Niby to tylko tyle, ale jak jest dużo większa od razu płaszczyzna hamowania. Dobra, najpierw ważymy starą. Ile stara będzie ważyła? Moja stara waży dwanaście. A teraz nowa? No tak na pierwszy rzut ramieniem to powinna być trochę lżejsza. Zobaczcie, osiemset gramów różnicy, siedemset pięćdziesiąt dokładnie, pomimo że większa tarcza o większej średnicy, pomimo że jest tarczą pływającą, to jest lżejsza osiemset gramów, a jeszcze przecież tamta już ma za sobą ponad dwadzieścia tysięcy kilometrów, więc ta już się trochę wytarła, więc ta rzeczywista różnica to będzie około kilograma na jednej tarczy. A czemu w końcu nie Yellow Brakes, tylko te D B A? Bo te są węższe tutaj i ładniej wejdą pod zacisk. To są takie podkładeczki, tak? Te, które chłopaki, co ta jest pół, pół, pół milimetra za wysoka. Rozumiem, że dotoczą teraz chłopaki taką, która na idealny wymiar. Super.
To jest precyzja. Zobaczcie odległość tutaj od centrum klocka hamulcowego. Praktycznie na całej płaszczyźnie tej tarczy jest ten klocek. I sześciotłoczkowy zacisk. Wystarczy. Lekki samochód w końcu. Te zaciski wielotłoczkowe, tam od ośmiotłoczkowego do nawet dziesięciotłoczkowego, no to używane są już w tych samochodach, które ważą ponad dwie tony i naprawdę tam musi ten zacisk się porządnie na tarczy zacisnąć, żeby ten samochód hamował.
Arturowi ręce drżą.
Ja pitole! Poważnie? Uda się bez dystansu?
No jeszcze.
Jeszcze ile wa- Jak to jest możliwe w ogóle?
Jest to możliwe, panie, dlatego że ta felga jest bardzo głęboka, jest bardzo ładnie przygotowana.
No to pięknie.
No tu masz, patrz.
Przyszedł kurna trzy minuty temu, już się mądrzy, no.
Jakby się uparł, to trzysta dziewięćdziesiąt wejdzie.
<laughs> Nie, na razie zostajemy z tym. Sprawdzimy, jak to się zachowuje e, i na torze, i w trasie. Czy nie będziemy musieli zamiast tutaj trzysta dziewięćdziesiąt, to jednak z tyłu co-, czegoś kombinować. Na razie tutaj jest super, idealnie. Uff, nie musimy stosować dystansu, a to jest bardzo ważne, bo mamy już wystrojone zawieszenie. Jakby trzeba było tutaj włożyć dystans, to jeszcze raz musielibyśmy robić całą geometrię i stroić od nowa zawieszenie. I z przodu, i z tyłu wtedy, bo wszystko się rozłazi. Ło! Ostatecznie mamy dwa centymetry większą średnicę.
Mhm.
I już żałujemy, że nie zrobiliśmy o centymetr większej średnicy.
Bo okazuje się, żeby się zmieściło.
Ja myślę, że do tak lekkiego samochodu trzydzieści osiem centymetrów średnicy to jest piętnaście cali. No to wystarczy, ona waży tonę czterysta pięćdziesiąt, no.
No jest, no tak jak mówiliśmy, jest to tarcza z G T R-a przedliftowego, więc w G T R-ze później właśnie była ta trzysta dziewięćdziesiąt.
Tylko G T R jest cięższy, o trzysta kilogramów gdzieś.
No tak, on tam chyba z tysiąc osiemset coś waży.
Dokładnie. Więc jest ok. Zacisk sześciotłoczkowy.
Tak.
Różnica w tarczach między tą a tą starą jest siedemset gramów, przy czym tamta jest już zużyta. No więc podejrzewam, że gdzieś kilogram na każdej oszczędzamy.
No i też, no nie oszukujmy się, mniejsza średnica. Chociaż tamta tarcza, z tego co pamiętam, ona też ma dzwon aluminiowy.
Tak, ma dzwon aluminiowy, tylko nie pływający, a my teraz mamy pływający, tak?
Tak. Tak.
Dlaczego pływający?
Ponieważ chcesz użytkować to auto na torze.
Okej.
Yy, więc pływające się przydadzą, ponieważ ona ma swobodnie sobie będzie pracowała, yy, więc tutaj wraz ze wzrostem temperatury ta tarcza sobie swobodnie yy, pracuje. Ona potrafi zmienić średnicę nawet około dwóch milimetrów. To bardzo wyraźnie widać.
Dobra.
Ja nawet y, mam u siebie tutaj taką tarczę już zużytą, pękniętą. Mam jednego klienta, który jeździ na torze i ma na przykład taki problem, że jak ten zestaw się zacznie zużywać, to tu na środku widać, że ta tarcza pracuje, ponieważ ta tarcza mu się wsuwa w klocek. I jest, i jest wręcz, można powiedzieć, taka mm, Yy, rzeźba, że co jakiś czas tą tarczę tutaj, w tym miejscu trzeba delikatnie stoczyć.
Okej.
Ponieważ on czuje to, że tarcza w momencie, kiedy się rozgrzewa, rozpycha mu klocki. Ale to jest chłopak, który jeździ Toyotą G T osiemdziesiąt sześć na torze. Pozdrawiamy Wojtka Wolnego.
Pozdrawiamy Wojtka Wolnego. Ryflowania tutaj widzę, że są na dwie strony robione, tak?
To jest standard, ponieważ kształt, tak, odprowadza, to jest głównie chodzi o oczyszczanie klocka, odgazowanie klocka w momencie, kiedy powstają gazy na tej powierzchni tutaj, klocek tarcza, to służy odgazowaniu, czyli nie powstaje ci taka poduszka gazowa, która powoduje, że ten układ hamuje słabiej.
Poprawia chłodzenie. Okej. Dobra, dlaczego nie?
A w D B A to, w D B A te nacięcia są uniwersalne, lewo-prawe i nie ma znaczenia, czy to jest tarcza lewa czy prawa.
Czy prawa?
Patrzymy na y, łopatki, które są wewnątrz tarczy. Tu akurat te tarcze są tak zwane, y, to też są tarcze uniwersalne lewo-prawa, dlatego że w tych tarczach jest y, y, wentylacja zrobiona w kształcie tak zwanej łapy kangura. D B A szczyci się tym, że to jest kształt łapy kangura.
No bo z Australii pochodzą, no.
Tak, kangur, który ma tą łapę ukształtowaną w, w toku ewolucji do wysokich temperatur, na pustyni i tak dalej.
Naprawdę? I oni przenieśli to tutaj?
Tak, ten kształt jest tutaj. Jakbyś przeciął sobie tą tarczę w poprzek w tej płaszczyźnie, to te nacięcia mają taki kształt.
Rzeczywiście, nawet Kangaroo Paw jest napisane, dobre.
Tak. Natomiast y, każde inne y, występują również jako tarcze z łopatkami, czyli są tutaj łopatki wewnątrz y, dla lepszej wentylacji.
Tak.
To powoduje, że y, powietrze, tarcza sobie zasysa powietrze, lepiej ta tarcza się chłodzi. Y, to widać na przykład, to widać na przykład w tych tarczach.
Dobra, a jeszcze w takim razie...
Tutaj są takie właśnie...
Tak, to wiem, no ale to my takiej nie mamy, nie?
Y,
Tutaj... Ale przez to też ona może być właśnie lżejsza, nie? Przez to, że ten kor ma taki zupełnie inny.
to głównie zależy od ilości tej wentylacji.
O, tutaj to widać.
Jest to dosyć gęste. No, to ma być stabilne termicznie. Tutaj masz też jednocześnie takie markery temperaturowe, w zasadzie jednorazowe można powiedzieć.
Właśnie, po co to jest? Do czego to jest?
To służy do tego, że jak ktoś pojedzie na tor i chce sobie, i na przykład nie ma termometru do pomiaru temperatury, to po odbarwieniu się tych znaczników wie, do jakiej temperatury nagrzały mu się tarcze.
Ale to tylko raz można sprawdzić, bo potem...
Tylko raz.
Okej.
Aczkolwiek te markery występują, możesz te markery sobie kupić i za każdym razem go od nowa pomalować.
Czy one po rozgrzaniu będą miały mniejszą czy większą skuteczność? Jak to będzie?
To wszystko jest zależne od klocka.
Od klocka. To jaki mamy klocek?
Yy, tak.
Przechodzimy do klocka.
Yy, wiesz co, wkładamy klocek D B A yy, serii Extreme Performance, a więc jeden, jeden z mocniejszych.
Mają trzy serie, tak? Jeden to jest Start Performance, Extreme Performance, Race Performance.
To jest...
Czyli rozumiem, jak rozumiem, wyciągnąłeś wnioski z tego, co mówiłem, że to ma być uniwersalny.
Chciałeś klocek, który będzie Ci służył również na drodze.
Tak.
Yy, można tutaj dać klocek yellow, ale myślę, że potraktujemy Twoje auto jako auto testowe. Będziesz chciał potestować inne klocki, dostarczyć inne klocki, pobawisz się na innym klocku.
Eksperymentujemy, tak?
Oczywiście, tak.
No to dobrze, no.
Każde auto inaczej się zachowuje. Mamy tu klocek yellow również na tył, aczkolwiek...
Nie eks... To jest generalnie samochód eksperymentalny, więc...
Tak. Jest klocek yellow na tył, aczkolwiek wydaje mi się, że musielibyśmy zastosować z tyłu też tarczę nacinaną. Za chwilę pójdziemy, sprawdzimy jak z dostępnością, czy się już pojawiło coś.
Tak, bo patrzyłem na tego właśnie Na ten klocek E B C, on jest bardziej taki chropowaty i porowaty.
Yy, wiesz co?
T, D B, D, D B, D B C?
D B A.
D B A, przepraszam. D B A, one są gładkie.
Wiesz co? Wiesz co, to jest troszkę inna struktura. Tutaj też tej farby nalali, więc on wygląda inaczej. Po tym go za bardzo nie poznasz, aczkolwiek no, każdy klocek ma jakąś tam inną zawartość tych swoich y, składników, tak? Y, każda firma gdzieś tam y, to testuje, sprawdza.
Pokaż, ale z tyłu tu chyba jest jednotłoczkowy, nie?
Tak.
I zobaczcie, jaka jest różnica w klockach. To jest przód, a to jest tył.
Y, przy czym ten tył i tak jest dużym klockiem.
Przy...
To jest bardzo duży klocek.
Tak?
Tak. W większości aut na tyle.
Dwa i pół raza większy przynajmniej. O Jezu, jakie co to jest, jakie to maleństwo!
To jest, to jest klocek, to jest, to jest klocek z, to jest klocek z Golfa R-ki z platformy M Q B. Tylny.
To jest z Golfa R-ki.
Tak, to jest tylny klocek z R-ki.
Tylny klocek z Golfa R. Tylny klocek z Supry. Przedni nowy z Supry.
Tu, tu, tutaj, tutaj nie wiem, czy to nie jest klocek z Mazdy, na, z Mazdy na przykład tylny.
Raz, dwa, trzy, czterokrotnie. No to już jest jeden tłoczek, nie? To jest...
Tak, ale to jest tylny chyba Mazda, jeśli dobrze pamiętam.
Ale tak. Dobra. No to naprawdę teraz będzie hamowanie jak trzeba.
Znaczy wiesz, wielkość klocka ma znaczenie. W tym przypadku chodzi głównie o to, że masz dużą powierzchnię, przez którą przechodzi ci ciepło. Czyli ten klocek odbiera dużą część ciepła, czy też jednocześnie izolując od ciepła. Natomiast tutaj chodzi o to, że ten klocek jest w stanie przyjąć o wiele więcej ciepła.
Ale dlaczego się nie zdecydowaliśmy na ceramikę i dlaczego też nie na tarczę perforowaną, tylko na taką ryflowaną, to możecie obejrzeć sobie w pierwszym odcinku z Adamem nagranym.
Zacisk. Dokładnie.
Tutaj jak klikniecie, to zobaczycie, jak opowiadał jeszcze więcej technicznych rzeczy o hamulcach. No to masz tak.
Mocowanie klocków to wszystko jest handlowe. Nic z tego nie robię. Tak jak w poprzednich zaciskach musiałem to robić.
No ale musisz tak, dzwon robisz
Dzwon, zacisk jest mój. I jednocześnie zacisk, i jednocześnie zacisk jest tak zaprojektowany, tak jak tutaj widzisz, że mogę do niego zastosować klocek o szerokiej bieżni, pod taką tarczę jak tutaj masz, bieżnia siedemdziesiąt tam powiedzmy milimetrów, ale mogę też włożyć klocek, który jest wąski, pod bieżnię pięćdziesiąt siedem.
i zacisk, no.
I taki zacisk siedzi, nie wiem czy widziałeś, w Dodge'u Challengerze.
Czyli masz, czyli masz, rozumiem, po prostu uniwersalny też zacisk, taki, który możesz zastosować do kilku samochodów.
Tak, tak. Jest bardzo uniwersalny, od tarczy trzysta osiemdziesiąt do czterysta pięć z bardzo dużym spektrum klocków. Nic więcej nie upchniemy.
Zobacz nawet z tej perspektywy, z tym pomarańczowym klockiem D B A, jak pięknie zgrał się z folią.
Pas, pasuje ci tak. No, no ciekaw jestem, jak ten klocek się sprawdzi, bo to, to, to nie jest ten najwyższy, no ale też chodzi o to, żeby to ci nie hamowało jak pociąg na drodze.
Ja jestem w szoku po prostu precyzję i odległości tutaj pomiędzy klockiem, dzwonem i rantem. Jak to... Zobacz.
Znaczy tu jeszcze można, jeszcze można pójść troszkę wyżej, więc nie no, tak ma być.
Już nie... Jeszcze można, jasne, ale piękne.
Nie no, nie, nie może być, nie może być na żyletki, ale
Ślicznie, na całej po prostu powierzchni hamuje. Bardzo ładnie. To co? Druga strona?
yy, jeszcze raz.
Ekstra klata, już teraz ładnie widać.
Wyskoczyła awaria układu hamulcowego. Będzie dobrze. Dziękować. Profesjonalna robota z wymianą płynu, z porządnym odpowietrzeniem. Pozostaje tylko skasować kontrolki, czyli zużyte okładziny hamulcowe. No i powiem Ci, że to jest idealne wypełnienie.
Znaczy wiesz, to jest zawsze ryzyko, tak jak ludzie czasami wkładają te zestawy na styk, a później się okazuje na przykład, że nie wiem, kamyk wpadnie, żwirek, przecież na torze masz różne rzeczy.
Non stop.
Wpadnie ci żwirek w koło i tnie ci wszystko w feldze. Wentylacji nie ma odpowiedniej, to tak
Nie, dlatego dla mnie to jest idealny rozmiar. Mówię, to nie jest ciężki samochód, to jest najistotniejsze. A pięknie wypełnił tą, tę felgę, duży jest wreszcie ten zacisk, bo to, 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 to maleństwo takie, no, rowerowe. Adam, to teraz ja mam do Ciebie prośbę. Ja mam dzieci troje, ja mam żonę, kredyty do spłacenia, ty jedziesz pierwszy. <laughs> Sprawdzić, czy działa. No, ale nie, nie, mam nadzieję, że nic się nie obluzuje przede wszystkim, wiesz?
zobaczymy, jak się jeździ Suprą. Jedziemy sprawdzić, czy wszystko dobrze działa, czy nie ma żadnych drgań. Zgodnie z instrukcją producenta ten klocek wymaga delikatnego ułożenia. Włożyliśmy klocek D B A serii Extreme Performance. Wystarczy zrobić około pięciu hamowań z prędkości pięćdziesiąt na godzinę do około dziesięciu na godzinę. Ważne jest, żeby podczas układania nie zatrzymać auta. Chodzi o to, że układ jak jest nagrzany, żeby nie spowodować przyklejenia się klocka do tarczy. Więc to jest takie delikatne ułożenie zestawu. Nie jest to klocek typowo sportowy, który wymagałby takiej procedury bardziej agresywnej i zrobienia tego przynajmniej dwa razy po dziesięć. Ale zrobimy tą procedurę delikatną. Później Łukasz będzie musiał tym autem przejechać na spokojnie około dwustu kilometrów, unikając gwałtownego hamowania, unikając hamowania bardzo ostrego, żeby to się wszystko ładnie ułożyło. Na osi tylnej założyliśmy klocek E B C Yellow. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. W przyszłości być może założymy większe tarcze na tył, ale musimy zrobić pomiary i sprawdzić, czy da się założyć coś większego, ponieważ tutaj jest elektryczny, ręczny, a więc zacisk mamy zespolony z zaciskiem głównym. Ważne jest, żeby podczas tej procedury, w momencie kiedy my sobie tak hamujemy, układamy ten zestaw, a więc rośnie nam temperatura na tarczach, nie zatrzymywać się autem. Jeżeli już musimy, bo mogą być różne warunki, tak jak teraz dojeżdżamy do skrzyżowania, stara się po prostu nie zrobić zatrzymania, na pewno nie trzymać pedału hamulca na wciśniętego. Dojedziemy za chwilę do skrzyżowania, ja będę się starał podjeżdżać na spokojnie, tak żeby ta tarcza cały czas się kręciła i skręcimy sobie w prawo, przejedziemy kawałek z pięć minut, wystudzimy. Mamy wolne. Głównie chodzi o to, żeby nie przykleić klocka do tarczy.
Możemy sobie tą procedurę za chwilę jeszcze raz powtórzyć. Można to zrobić trochę większej prędkości, tak jak to zaleca Ferodo czy, czy A P Racing. Tam oni podają, że przy układaniu klocków sportowych rozpędzamy się do około osiemdziesięciu na godzinę, hamujemy do około dwudziestu, powtarzamy procedurę dziesięć dwanaście razy, studzimy cały układ, nie wolno się zatrzymać i powtarzamy procedurę jeszcze raz, na przykład ze stu kilometrów na godzinę. I przy tak zrobionej procedurze tarcze powinny zmienić kolor na około, na taki szaro-niebieski. Wtedy widać bardzo wyraźnie, że klocek wciera się w powierzchnię tarczy. Zrobimy studzenie tych tarczy. Chociaż myślę, że one się zbyt mocno nie zdążyły nagrzać. A jeżeli auto się odstawia tutaj, to znaczy, że wszystko jest ok.
No i co? Wszystko jest ok?
Tak, działa, hamuje.
Działa, hamuje. I przodem.
Przejedziesz, przejedziesz się, przejedziesz się sam, to zobaczysz, jak to, jak to działa. Zrobiliśmy tą procedurę dwa razy.
Artur, dziękuję bardzo. Nie musimy robić reasumpcji, czyli zakładać jeszcze raz.
Tu nie chodzi o to, czy zrobić sto kilometrów, dwieście czy pięćset, tylko chodzi o to, przez, żeby przez ten krótszy okres czasu pojeździć na tym zestawie, yy, nie generując bardzo gwałtownego hamowania, czyli gwałtownego wzrostu temperatury, yy, a nie daj Boże jeszcze gdzieś tam się zatrzymania.
Dobrze. Czyli spokojnie.
Zrobić na spokojnie dwieście kilosów.
Pytanie. Pytanie. Normalnie na standardowym układzie, jak jeszcze był w miarę świeży, po paru tysiącach kilometrów, hamowała. Ja wiem, że to nie jest miernik jakiś do samochodów sportowych, tak? Ale na trzydziestu ośmiu metrach się zatrzymywał, od stu do zera. Teraz też będzie widać w drodze hamowania, jak, jak się poprawiła?
Nie. Dlatego, że
<laughs> A Artur kiwa głową, że tak.
nie. Przy wielokrotnym hamowaniu ten układ powinien znieść więcej. To jest tak, że musimy pamiętać, musimy pamiętać o tym, że na Twoją drogę hamowania wpływa oczywiście pojemność układu hamulcowego, ale to jest masa auta, przyczepność, szerokość opony i tak dalej, i tak dalej.
Przy wielokrotnym. Opona, dużo czynników.
Więc y, układ hamulcowy, y, jeżeli y, zwiększamy jego pojemność cieplną, y, mamy y, za zadanie wygenerować, tak jakby powtórzyć tą drogę hamowania więcej razy. Bo to jest tak, że jak wejdziesz do seryjnego auta, zahamujesz dwa trzy razy i on przestaje ci hamować, puchnie.
Puchnie. Tak. I tak było dokładnie. W...
A tym, a tym masz mieć możliwość zahamowania, nie wiem, osiem, dziesięć razy. Chodzi o to, żebyś po prostu przejechał sobie, dajmy na to tor, czy jakąś tam szybką trasę, nie martwiąc się o to, że drugie czy trzecie hamowanie, czy ta ciężarówka, która ci wjedzie na ten lewy pas na autostradzie, to już tak, to, to czy zdążysz.
To czy zdążę?
Yy, ale tak jak wspomniałem, pojeździsz sobie na tych klockach, ja ewentualnie jeszcze ściągnę, na próbę mogę Ci włożyć, jak będziesz miał ochotę włożyć klocek mocniejszy, żebyś sobie, przede wszystkim tu nie chodzi o to, żebyś jeździł na tym klocku i się na nim męczył, tak, że on Ci piszczy, pyli i tak dalej, ale żebyś zobaczył, jaka jest różnica, bo różnica między klockiem y, takim powiedzmy tuningowo-sportowym, a typowo sportowym, to jest przepaść.
Mhm. Tylko zobaczył, jaka jest różnica.
To jest po prostu taka...
Czyli jeszcze sugerowałbyś, jak będziemy jechali na tor, żeby wsadzić tutaj typowo sportowy.
Tak, ja proponuję, sprawdzę, bo w tym kształcie powinien być D S Uno, proponuję założyć D S Uno i wtedy naprawdę to To, to jest bardzo odczuwalne.
Dziękuję bardzo i za know-how, i za kawał dobrej roboty.
O, faktu- o fakturę się nie pyta.
Fakturę wiem, że i tak wyślesz. <laughs> Tylko ręka będzie, taka ręka. Artur, dziękujemy za, za założenie. Super. To teraz ja sprawdzam.
Wszystko zabraliście?
Jadę i testuję.